Gruba, jesteś brzydka, jesteś pryszczata, jesteś brudasem. Co to ma być w dzisiejszych czasach? Co to ma być? Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale Kacper Beauty Expert. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. W dniu dzisiejszym chcę się podzielić z Wami z moją historią, która miała miejsce w Rossmannie i o niej mówiłem na rolkach Shorts. Tyle, że tam rolki są ograniczone i one trwają maksymalnie do minuty, więc zbytnio dużo nie mogłem Wam powiedzieć. No po prostu jest ograniczenie, prawda? Aczkolwiek chcę się podzielić z tą historią i ogólnie porozmawiać na temat takiego szeroko pojętego hejtowania. Także jeżeli Was taki filmik interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. Mam nadzieję, że nie pojawią się tutaj pod tym filmem komentarze, że to jest konstruktywna krytyka, że to, co się dzieje, to jest konstruktywna krytyka, że tak można robić. To jest bzdura, to jest jawny hejt, to jest jawny hejt. Posłuchajcie, ostatnio byłem, będąc w Rossmannie, robiąc zakupy, między innymi też dla Was <laughs> rolki, no i wiadomo, zakupy, no oczywista oczywistość, jak to ja. Wiecie o tym doskonale, że zawsze jak jadę na shopping, to i też cyknę Wam rolki produktów, o które pytacie. Była dziewczyna przy stanowisku karm dla kotka. Ile ona miała? 13, 14 lat. Wiecie, może mama ją wysłała po prostu do Rossmanna, żeby kupiła karmę dla kotka i tak dalej, i tak dalej. Dziewczyna była ubrana normalnie w bluzę, w spodnie, schludnie, zadbanie ubrana, no ale problemem na twarzy był trądzik. No i ten trądzik był dość widoczny, ale to nikt nikomu nie daje prawa do obrażania człowieka. Nikomu. Stały sobie trzy dameski, które myślały, że są Bóg wie kim, a tak naprawdę w mojej ocenie po tym zachowaniu są nikim. Stały sobie przy makijażu i macały testery. No bo przecież wiadomo, jak to jest, nie? No i dziewczynka z tego stanowiska, ja stałem akurat przy akcesoriach i tak dziewczynka, co właśnie ta z problemem skórnym przechodziła i tak dalej, słyszała: pryszczata, brudaska, patrzcie, chyba twarzy nie umyła, zaraz jej ten trądzik wypali twarz. Co to ma być? Ja w pewnym momencie, jak ta dziewczyna się cofnęła, zobaczyłem, że to jest widać, że ona już jest zdenerwowana, poirytowana i tak dalej, i tak dalej. A ja jestem bezczelną świnią i ja to mogę powiedzieć, bo ja lubię to w sobie, w słusznej sprawie i ja działam. Ja nie podszedłem do tych typiar, ja im od razu powiedziałem, co o nich myślę. Że ich zachowanie jest słabe, żeby one się nie doigrały takich trądzików, żeby ich dzieci w przyszłości nie musiały być hejtowane z tego tytułu i że ich zachowanie jest słabe, totalnie słabe. To te dwie stanęły tak, no, jakby się ogarnęły, rozumiecie już, tak, no, słuchały i tak jak było widać, że było im głupio. Ale ta trzecia, najgorsza, to ta już pryski, śmiechy i takie Takie coś, to ja do niej na głos, żeby ci smar z nosa nie poszedł, kobieto. Żeby ci smar z nosa nie poszedł. Nie wiem, czy cię drażni, podnieca cię hejt, może masz jakiś fetysz. Mówię, podnieca cię to? O, już tutaj nie dostała poparcia koleżanek. Mówię do niej jeszcze tak. Na cały głos, ja się nie cackałem. Słuchajcie, że hejt jest karalny. I to, co ona robi, to jest karalne. I żeby zastanowiła się, komu robi krzywdę w przyszłości, bo ta krzywda może iść daleko idącym tokiem. To nie jest tylko na słówku się kończy, ta dziewczynka sobie pójdzie do domu, ha, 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 hi, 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 dzisiaj zhejtowałam, a ktoś pójdzie i popełni wiecie co. Tak być nie może, do cholery jasnej. To już nie jest komuna, to już nie jest okres w ogóle taki, że się mówi, że trądzik jest z brudu i zaniedbań higienicznych. Nigdy w życiu. Trądzik jest to poważna choroba, którą się leczy wiele, wiele lat. Leczenie jest kosztowne, ciężkie, ma wiele skutków ubocznych. Raz mniejsze, raz większe, to zależy. Ale to nie jest łatwa choroba. Ale ta sytuacja skłoniła mnie do tego, aby powiedzieć coś więcej. I powiem to więcej, bo ja sam podkreślam, mimo tego, że miałem swój wyrok karny i odsiedziałem ze swoje stare przestępstwa z artykułu 286 swój wyrok, o czym wiecie, bo ja tego nie kryję. Przecież to nie jest żadna tajemnica, na stronie głównej kanału jest filmik podpięty. Ale ja też byłem ofiarą. Ja też byłem ofiarą kiedyś hejtu, stalkowania, napastowania mojej rodziny i tak dalej, i tak dalej. Ja też to przeżyłem, ale już to jest jakby daleko idące w przeszłość, tak? W przeszłość. Ale ogólnie chcę się nawiązać do tej kwestii. Nikt w miejscu publicznym ogólnie nie ma prawa kogoś krytykować za wygląd, bo ten ma trądzik, bo ta jest gruba, bo ta ma żółte włosy, bo ta ma zielone włosy, bo ta wygląda jak dziwoląg, bo ma trzy kolory włosów. A co kogo to obchodzi? To ta osoba chodzi z tymi włosami, czy tamta osoba? Jak jej się podoba, to jej się podoba. Proste. Ale jak ja słyszę i ja widzę, że ten jawny hejt i on się tak roznosi i z reguły to są... Nie piszą tego osoby, które podpisują się pod swoim imieniem i nazwiskiem, tylko z reguły na przykład fake konta, że jesteś gruba, jesteś obrzydliwa, jesteś taka, jesteś taka, jesteś taka, owaka i jeszcze taka, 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 taka. A najbardziej mnie wkurzyło to, że na przykład jak ktoś otwarcie, na przykład na YouTubie, podaję wam taki bardzo łatwy przykład, ktoś na YouTubie na przykład otwarcie mówi, że ma depresję, że walczy z depresją, że leczy depresję, tak? Na przykład. Więc na przykład i są tacy youtuberzy, którzy mówią otwarcie, że mają depresję, że się leczą i tak dalej, to oni są i tak wyzywani w komentarzach, dobijani. Po co?
Po co? W jakim celu? Żeby w końcu ta osoba sobie coś zrobiła? Bo tak zwany komentator, on pisząc te wysrywy, bo to są wysrywy i tego inaczej nie można nazwać, on nie wie, co to zrobi, co ta osoba publiczna zrobi, jak przeczyta ten komentarz. Przecież on nie siedzi koło niej. On nie wie, jakie mogą być tego skutki. Dlatego ludzie, jeżeli nie wstydźcie się, naprawdę nie wstydźcie się tego, bo to my możemy zmienić do cholery jasnej świat i nikt za nas tego nie zrobi. Jeżeli widzicie taką sytuację, reagujcie. Nie pozwólcie obrażać drugiego człowieka. Ja na to nie pozwolę. Ja na to nie pozwolę. Hejt jest rozszerzony, ale hejt nie kończy się na słowach. Nawet przemoc psychiczna to już jest szeroko, to jest globalny problem, który może mieć swoje skutki uboczne daleko idące, nawet trwałe, już do cholery jasnej, nawet nieodwracalne zmiany, których się nie da naprawić, których nie da się cofnąć. Ile osób przez hejt już nie ma na tym świecie? Ile osób już nie ma na tym świecie przez hejt? Wielu. Ci hejterzy może i tak dostali wyroki, siedzą i tak dalej, i tak dalej. Ale co z tego? Oni prędzej czy później wyjdą. I co? I wtedy będzie on zapomniane, bo to kiedyś i tak dalej? No nie. Tutaj chodzi do cholery jasnej o człowieka. I ja będę reagował. Niezależnie od tego, bo ja wam powiem coś szczerze. Ja mam w sobie coś takiego i to mogę powiedzieć otwarcie, jeżeli chodzi o działanie w słusznej sprawie, podkreślam, nie jeżeli coś jest błahostką czy coś, bo ja mam to ja potrafię zrobić zadymę. I to taką zadymę, że w pięty wejdzie. Tamtej weszło w pięty. Tamte dwie się w Rossmannie ogarnęły, tamta trzecia oczywiście była zaparta, szła i <laughs> się śmiała. Myślałem, że zaraz smara z nosa wypuści. Dojechałem i tak, że aż jej w pięty poszło. I to nie był hejt, to było stwierdzenie faktu. Powiedziałem to. A dziewczyna ta, która zrobiła zakupy i tak dalej, ta właśnie zhejtowana, no to niestety ja nie miałem okazji z nią porozmawiać. Zrobiła zakupy, a ja w czasie, kiedy ta cała akcja się rozgrywała w Rossmannie, no to ona zrobiła zakupy, zapłaciła i poszła, nie? Aż kasjerka wybiegła, zobaczyła, co się dzieje, bo na pewno ktoś z klientów, wiecie, no doniósł do kasjerów, że tam się coś dzieje, nie? I ja mówię do kasjerki otwarcie. I to była zastępca kierownika. To była zastępca kierownika, tak. Ja mówię, po prostu dziewczyna była wykańczana psychicznie. Widziała pani przed chwilą taką dziewczynę przy kasie, która właśnie miała problem? Tak, widziałam. Te panie nie dojeżdżały. No to ona do nich tak. Kupujecie coś dziewczyny, czy tylko przyszliście pomacać? Pomacać przyszliśmy, to proszę iść. Króciutko. Króciutko.
Dla mnie to jest chore. Większość osób nie bierze sobie pod uwagę tego, co może się stać za takie słowa. Że to mogą być daleko idące konsekwencje, które nawet mogą być nieodwracalne do cholery jasnej. I tego nikt nie rozumie. Ja nie mówię, że każdy człowiek jest taki sam, bo na pewno są tacy, co też reagują i nie pozwalają sobie w kaszę dmuchać. Ale mówię na przykład o prześladowaniu w szkołach jeszcze, o gnębieniu w szkołach, o wyzwiskach w szkołach. To ma miejsce wszędzie, to jest wszędzie, to się wszędzie dzieje. To się wszędzie dzieje. Ktoś chce mieć niebieskie włosy? Niech ma. To są jego włosy. Nikogo to nie powinno interesować. Amen. Koniec, kropka. Ktoś chce mieć czarne soczewki w oczach? To są jego oczy. Koniec, kropka. On zapłacił za soczewki, on chce mieć te soczewki i tak dalej. Koniec, kropka. Ktoś jest gruby? To jest jego sprawa. Będzie chciał schudnąć, sobie schudnie. Nikt nie ma prawa krytykować. A czasem nie można schudnąć, bo jest się na coś chorym i też ludzie nie biorą tego pod uwagę, bo tylko myślą, że ona się nażarła, Bóg wie czego i ona jest gruba jak beczka, bo ona się nawpierdzielała i nażarła. A może tak nie jest do cholery jasnej. Może choroba właśnie powoduje to, może to się zbiera woda w organizmie. Czy to ktoś wziął pod uwagę? Nie, bo przecież ona się nażarła, żarła tyle i przytyła i waży 200 kilo, tak? No bez przesady. Bez przesady. Niech każdy patrzy na siebie, na swój zakamarek, na swój czubek nosa. Niech każdy patrzy na siebie, naprawdę. A jeżeli, moje kochane skarbeczki, widzicie takie sytuacje, nie zostawiajcie tego obojętnie. Nie zostawiajcie tego obojętnie. Miejcie gdzieś, jak tam jakaś hejterka was styra czy coś, idźcie w zaparte. Idźcie w zaparte, pokażcie jej, kto tu rządzi. Akurat mogę wam to powiedzieć, że w kwestii hejtu to ja też jestem doskonale przeszkolony z tego względu, że go sam przeżyłem i jestem teraz odporny, odporny, odporny na ten hejt. Słuchajcie, mimo tego, że ja wyszedłem i tak dalej, dalej gdzieś tam są na mnie konta jakieś robione w internecie, jakieś fikcyjne, jakieś tam bzdury i tak dalej, ale ja mam to w dupie, bo ja już się nauczyłem tym nie przejmować. A osoba nadmiernie hejtowana musi dostać bodziec obronny, aby mogła uodpornić się sama na ten hejt. Osoby, które kiedyś były podatne na właśnie słowa innych, hejt i tak dalej, one muszą same nabrać tej odporności. Aczkolwiek jest taka sytuacja, że nie wszyscy tę odporność nabiorą.
Bo to nie jest nabyta odporność na hejt. Każdy ma inną psychikę, zupełnie inny mechanizm myślenia, funkcjonowania i każde słowo może zranić. I to jest bezdyskusyjna kwestia. I tutaj zobaczcie, w Rossmannie typiary jakoś miały czelność na głos powiedzieć, że to jest brudaska. I w jakim celu to miały zrobić? W jakim celu? Żeby uciekła z Rossmanna i pokazała, że jest słabsza, a one żeby miały pożywkę do śmiechu? Bo one są mocne? Proszę was. To tak jak właśnie co do mnie, nie? No, to też wyszedłem, też próbują podchodów na mnie, że ja jestem taki zły i tak dalej. I czekają, i czekają na coś. Też mam to w dupie, ale ja jestem osobą uodpornioną. Ja jestem osobą uodpornioną, a ktoś może nie być uodporniony. Także naprawdę nie pozostawiajmy tego bez echa, reagujmy na takie sytuacje, ponieważ naprawdę czasem jedno słowo może doprowadzić do trwałych, nieodwracalnych zmian, że już żadne słowo tego nie cofnie. Bo tego drugiego człowieka potencjalnie może już na świecie nie być. Nie wiemy, nie mamy pojęcia, jak druga osoba przyjmuje to do siebie, jak mocno to przyjmuje do siebie i jak ona wiąże te słowa, które usłyszy. My tego nie wiemy. My tego nie wiemy. Także naprawdę ta sytuacja z Rossmanna nakłoniła mnie do tego nagrania filmiku, bo oczywiście pojawiło się tam jakieś z 2, 3 komentarze, że no na pewno nie zareagowałeś i tak dalej, i tak dalej. A skąd ktoś mógłby o tym wiedzieć? Bardzo pewni siebie oczywiście, bo wiedzą wszystko, byli przy tym, wiedzą wszystko. A tak naprawdę kamery w Rossmannie mogą takie sytuacje potwierdzić, tak? Że takie sytuacje były. Więc przychodzę do Was apelem, nie bądźcie bierni, nie bądźcie obojętni i reagujcie, jeżeli słyszycie gdziekolwiek, już nie mówię o Hebe, Rossmann, mówię o szkołach, mówię o pracy, mówię wszędzie. Mówię wszędzie, reagujcie na hejt, bo hejt to jest naprawdę niszczycielskie dzieło, a osoby hejtujące powinny być skonsultowane przez najlepszych psychiatrów, biegłych psychiatrów i dostać odpowiedni wyrok. Ponieważ wpojony hejt już w głowę i taki jakby permanentny hejt to już można wziąć pod chorobę taką prześladowczą i stalkowania, tak? Także tutaj to już też jest wymagana terapia i podjęcie kroków w celu przywrócenia tego człowieka do normalnego funkcjonowania. Także to też nie jest takie hola hola. Także przychodzę do Was dzisiaj z reakcją moją, ja zareagowałem, ja nie mówię, o nie, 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 nie. Mówię nie, koniec, kropka i dziękuję. Tak być nie będzie. Ja sam to przeżyłem, ja wiem, jak to wygląda, ja wiem, jak to jest i naprawdę to tak jak Jakby to wam powiedzieć, aż mi głowa <laughs> zaswędziała. To tak jakby komuś, waszemu bliskiemu też się robiło krzywdę, tak? No to każdy człowiek jest człowiekiem, tak? Więc każdemu człowiekowi trzeba pomóc. Nie można tak zostawić tego obojętnie i przejść, udać, że się nie słyszało. Ciul z tym, co usłyszysz pod swoim adresem. Ty też masz buzię i też możesz powiedzieć pewne rzeczy. Także jeżeli Wam się film podobał, proszę o łapkę w górę i komentarz. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Buziaki wielkie, kocham Was bardzo. Do zobaczenia. Pa.